Dzisiaj odbywają się czterdzieste pierwsze już eliminacje do konkursu ogólnokrajowego Młodzież zapobiega pożarom. Startują reprezentacje wszystkich gmin, które są w naszym powiecie. Cieszymy się, że tak licznie dzisiaj młodzież przybyła na nasze eliminacje. Były eliminacje szkolne, gminne i teraz są powiatowe. I zwycięzcy eliminacji powiatowych wystartują w eliminacjach wojewódzkich. W eliminacjach startowało kilkaset osób.
Młodzież zapobiega pożarom. Panie redaktorze, szanowni państwo, jest to bardzo ważny element edukacyjny dla naszej młodzieży. Młodzież poprzez to, że się nauczy tych zagadnień, tak, i przygotuje do tego konkursu, my motywujemy ją do tego, żeby w sposób odpowiedzialny później w dorosłym życiu postępowali, ale też jako, jako młodzi ludzie, tak, postępowali i zapobiegali wszelkiego rodzaju tym zdarzeniom i, i, i katastrofom. Biorąc pod uwagę skalę działalności Ochotniczych Straży Pożarnych i tego, że ta służba w tej chwili się przeobraża tak naprawdę służbę ratowniczą, tym bardziej świadomość młodych ludzi zagrożeń, a także wszelkiego rodzaju potrzeb w zakresie bezpieczeństwa, ratownictwa i zapobiegania pożarom. Musi ta świadomość być jak największa. Młodzi ludzie, im więcej się dowiecie tutaj za młodu, tym później bezpieczeństwo, będziemy mieli bardziej bezpieczne społeczeństwo. Śmiem twierdzić, że nie jeden z nich może uratować później życie i zdrowie niejednego człowieka.
Cieszymy się z tego względu, że ten konkurs odbywa się w naszej siedzibie w Komendzie Powiatowej w Sokółce. Ilość tej młodzieży jest to ponad sześćdziesiąt osób. Przekłada się na wiedzę. Są to najlepsze osoby, które przeszły eliminacje szkolne i gminne. Tutaj musimy się pochwalić, że powiat sokólski zawsze wysyła najlepszych na konkurs krajowy i w konkursach krajowych odnosi bardzo wysokie miejsca i odnosi sukcesy. W tamtym roku zajęcie dwóch pierwszych miejsc i jednego trzeciego w odpowiednich kategoriach. Także to świadczy o wysokiej wiedzy, wysokim przygotowaniu. Dobrą prognozą jeszcze dla strażaków zawodowych, jak i również i strażaków ochotników jest to, że ta młodzież już uczy się podstaw pożarnictwa, podstaw bezpieczeństwa, a prawdopodobnie w niedługim czasie będzie w stanie zasilić szeregi ochotniczych straży pożarnych, a w przyszłości, jeśli będzie miała taką chęć, również zawodowych. Będzie to człowiek już w pewnym sensie teoretycznie i częściowo praktycznie przygotowany. Myślę, że już mogę zaprosić na następną edycję w następnym roku, bo na pewno będziemy dążyć do tego, żeby również miała miejsce tutaj u nas na miejscu i zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie spróbowali swoich sił w tego rodzaju konkursach, zdobyli się na odwagę i sprawdzili się w eliminacjach szkolnych, a później gminnych.
Następnie w powiatowych, w wojewódzkich, no i zapraszam na krajowe, ponieważ powiat Sokółka zawsze brał udział w ostatnich latach w krajowych i myślę, że dalej to pozostanie tradycją.
Konkurs dotyczy naszej kochanej młodzieży, uczniów szkół podstawowych, czyli klas trzy sześć najczęściej, troszeczkę starszych tych podstawówek. W tym roku druga grupa, to znaczy ona zawsze istniała jako gimnazjum, to była taka druga grupa wiekowa, która brała udział. No ze względu na reformę w systemie oświaty w tej grupie w tym roku znalazły się klasy siódme oraz druga i trzecia klasa gimnazjum, jeszcze istniejących gimnazjów, oraz trzecia grupa konkursowa to młodzież szkół średnich. Konkurs jest cykliczny, co roku powtarzany. Zaczyna się od eliminacji w poszczególnych szkołach, następnie gminnych eliminacjach organizowanych najczęściej przez zarządy gminne Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Następnym takim etapem jest konkurs na szczeblu powiatowym, organizowany przez Zarząd Powiatowy Związku Ochotniczych Straży Pożarnych i Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej. Laureaci konkursu powiatowego uczestniczą w eliminacjach wojewódzkich i kończy się wielkim finałem centralnym, czyli szczebla centralnego, ogólnokrajowym konkursem wiedzy pożarniczej dla młodzieży.